Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną jest Lenka i w dzisiejszym odcinku...
O, hej. Świątecznie ubrana.
Tak, w dzisiejszym odcinku Koło Fortuny będzie decydować o całym naszym dniu, a z racji tego, że jestem prawie już spóźniona na paznokcie, bo yy, mam piętnaście minut, żeby dojechać.
O, nie wiedziałam. Ale tu gorąco.
Tak, tu jest strasznie gorąco, więc szybko chcę się przywitać. W początku chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie piętnastej. Zapraszam również na mojego Instagrama i TikToka, gdzie nazywam się Amanda Podłoga Cisowska, bo jeszcze nie mam w sobie ładowarki, więc ten film nadal jest zmontowany w ten, a nie inny sposób. Mm, dobra, skoro się już przywitaliśmy, ja zaraz stworzę koło fortuny, ale pierw dojadę, żeby mi się trochę auto ochłodziło przy klimatyzacji, bo zaraz po prostu będę cała tutaj roztopiona. Dobra, ja sobie właśnie stworzyłam koło, jakie paznokcie i Lena zakręci. No kliknij.
Dziwne to koło trochę.
Wybiera Lena. Lena wybiera paznokcie, więc ja jej daję telefon, ona sobie poszuka jakichś paznokci.
Gdzie to jest napisane?
To wybiera Lena.
Aha.
Yy, tak, jakby co, to wam pokażę. Więc ja daję Lenie telefon, ona sobie wybierze mi jakieś paznokcie, a wy zobaczycie już finalny efekt, bo jadę, bo jestem już spóźniona. Ogólnie jestem już po paznokciach i teraz zdecydowaliśmy, bo Lena co chce dzisiaj robić?
Się kąpać na basenie na balkonie.
Tak, tylko że nie mamy basenu z tamtego roku. Nie wiem, czy chyba go wyrzuciłam, nie jestem pewna. O, tak wyglądają moje paznokietki nowe. Ja to jakoś nie zaskakuję tymi paznokciami, ja lubię takie delikatne paznokcie, ale za każdym razem jednak są troszkę inne. Dobra, ale z racji tego, że nie mamy basenu, to na kole fortuny zadałam pytanie, czy kupujemy basen. Kręć kołem. I co nam wyjdzie? Kupujemy czy nie kupujemy?
Tak!
Tak, kupujemy basen, jeżeli oczywiście znajdziemy, więc mam nadzieję...
Jest w eklerku.
No mam nadzieję, że znajdziemy w Leclercu jakiś taki większy, a nie takie malutkie te baseny, tak żebym na przykład ja też, też mogła sobie wejść i sobie tam się pomoczyć, bo jest mega gorąco, jest piękna pogoda. Dobra, tak więc y, zabieramy was teraz do Eklerka.
Jak w lato.
Lena wybiera basen.
Stresuję się.
Ej, był tylko jakiś taki na nasz balkon.
Ty, o ja... Muszę było od razu... Patrz, bo patrz, to jest takie...
No ale materac na balkon.
Patrz, bo to jest takie coś, to nie, bo ja wiem, bo Farrell i J J K mają takie coś, że to jest, można mieć materac, to jest takie coś, a jeszcze to jest, że można mieć sobie fotel i żeby to.
Ale on się do, basen, on się do basenu nie zmieści.
Ja, ja, ja nie będę mieć takiego basenu, ale nie.
Taki, jakbyśmy mieli ogród.
Nie, mamo, ja chcę mieć ten,
No jasne, ale on się nie zmieści na balkon.
ten, ten.
Ten nie wiem, czy się zmieści na balkon. Nie, zaraz muszę zobaczyć metry, ale wydaje mi się, że on będzie za duży. Byśmy mogli chyba jakiś...
A ja zabiorę to.
Taki malutki?
Nie, patrz, jak się więcej naleje wody.
No jasne, to się wyleje.
O, to, ten się zmieści.
Tamten.
Ja wiem, że on się zmieści.
Mm. Metr osiemdziesiąt trzy. Yy, nie zmieści się.
Zmieści się. Zmieści się.
Za, du yy, za duży. Zaraz mógł zadzwonić do Kamila, żeby zmierzył balkon jeszcze. No to oglądaj jeszcze. A ten? Ten? Metr sześćdziesiąt trzy na metr siedem.
Mamo, serio? Nie.
No co?
Nie.
No mówię, no tamten nam się fajny taki trafił, że się zmieścił, a...
Ale patrz, możemy mieć tak jak Natasza. O! Możemy mieć tak jak Natasza, że, że sobie na dole tam.
Nie, bo ona ma o, po prostu mieszkanie z ogródkiem, a tam na dole nie możemy. Dobra, czekaj, dzwonię do Kamila i będziemy patrzeć. Lena by chciała ten, ale on się nie zmieści, Lena, więc to by było fajnie. Ten się na pewno zmieści.
Mama, wy, wynajmujesz apartament, koniec.
Mhm, okej. <laughs>
Ale jakbym to... To by się na pewno zmieściło.
No, nie zmieści się, Lena. Co ty?
Nie polecam jak basenów, jak ktoś ma taki mały balkon jak
<laughs> Dobra, czekaj, jeszcze rozejrzymy się.
Kurde.
I pokażemy wam, co wybraliśmy. Lena wybrała basen.
Ale patrz, jak Kamil tam wyjdzie, to, to mnie to zaleje.
Nie wyjdziemy, nie będziemy ci tam wchodzić do basenu.
Mm, macie wejść.
My będziemy siedzieć z tobą na balkonie.
Koniec kropka, macie tam wyjść, koniec kropka.
Koniec, kropka, my tam wejść? Dobra, bier ten basen.
Dobra, to weźmiemy ten basen, ale jest jakiś kot. Nie, nie mam.
Jak koło... Lena, masz koła w domu.
O, ten by się zmieścił.
Masz koła w domu.
Ten by się zmieścił.
No, mogę ci wziąć taki, jak chcesz.
Nie, dziękuję.
No właśnie.
Aaaa, jeszcze się na czymś położyć.
No, ale do takiego basenu nie zmieścisz leżaka, kochanie.
Mieszka?
Nie? Dobra, basen, widzowie, już mamy. Nie jest taki fajny, jaki mieliśmy w zeszłym roku. Może jeszcze y, uda nam się...
Ja powiedziałam mamie, że będzie takie duże zmieści, a mama mówi nie.
No bo się nie zmieścił. Ja też bym chciała jak największy, wiadomo, basen, ale no niestety mam wąski balkon. I y, no w tamtym roku udało mi się w Lidlu kupić taki balkon, który wszedł idealnie i faktycznie, bo i ja się zmieściłam tam i Lena. No nic, może jeszcze w tym roku w Lidlu, jak będzie bliżej lata, uda się trafić jakiś fajny yy, balkon, chciałam powiedzieć, Jezu, jakiś fajny basen. Yy, ale teraz przechodzimy do kolejnego losowania.
Już trzynasta dwadzieścia osiem.
Tylko zrobię sobie koło yy, i będziemy losować, czy jemy w domu, czy w restauracji. Gdzie jemy, gdzie jemy, gdzie jemy? Dom. Jemy w domu. Dobra, więc jedziemy yy, do domku i będziemy działać z obiadkiem i basenem. Widzimy się już na miejscu. Za mało wody? Ej, widzowie, patrzcie na ten basen, jest taki. Tu już jest tyle wody.
Ej, jestem już... Dosłownie jestem już zmęczona, już mnie boli ręka i bo tu nalewam w takich dwóch garnkach. No ale dobra, chcesz więcej, będziesz miała więcej. A ty będziesz tu rysować? Patrzcie, jaka artystka. Uważaj. Zaraz czapkę ci mama przyniesie jeszcze. Bo nie możesz być bez czapki.
Mogę podać mi karteczki, bo zapomniałam o tym.
Karteczki. <laughs> Podam ci karteczki. Myślę, że tu spędzimy już cały dzień w tym basenie.
Jak ktoś się w basenie.
Dwa cztery H w basenie? Nie no, dwa cztery nie, ale możemy na przykład zrobić dwanaście godzin w basenie. Wiesz, od rana do nocy.
No ale patrz, jakby było dwadzieścia cztery H na basenie.
No nie, bo nie możemy spać.
Cicho, patrz, jakby było dwadzieścia cztery H na basenie, to patrz, materac by się jakiś mało kupiło i ten który by się zmieścił do tego basenu i by normalnie bym sobie spała.
No nie, nie, bo byśmy się jeszcze mogli utopić. Ale może dwanaście godzin na basenie. Dajcie znać, jeżeli chcecie dwanaście godzin na basenie, yy, ale znaczy na tym basenie, w sensie w tym basenie będę ja i Lena, to tutaj w komentarzach na dole piszcie.
Albo jakbyśmy, a jakby, a jakbyśmy sobie kupili taki zwykły basen publiczny na dwanaście godzin?
<laughs> Aha, wynająć basen? No nie wiem, trzeba to też przemyśleć. Ale pierw niech widzowie dadzą znać, czy chcą mieć dwanaście godzin w tym basenie tutaj. W tym basenie, na moim balkonie. Dajcie znać. Co?
Mucha Boże. Widzicie to, że ja się w ogóle nie zamoczyłam. Tylko
Tak, Lena na razie moczy tylko stopy, ale dobrze, bo zaraz będzie obiadek. Maluj sobie, maluj. Hejka, widzowie, mamy drugi dzień, ale to z racji tego... Wczoraj zasnęliśmy o godzinie osiemnastej, Lena siedziała przez długi, długi czas w basenie, po czym zjedliśmy i położyliśmy się na chwilę i tego tu mamy nowy dzień. Lena, patrzcie, jest nawet w stroju kąpielowym.
no tak.
<laughs> Tak jak wczoraj się na chwilę położyliśmy, tak zasnęliśmy i to chyba przemęczenie. Tak więc yy, z racji tego, że jest... Tak, mamy sobotę i ten film musi być dla was gotowy na godzinę piętnastą. Yy, tak więc niestety nie mogę dokończyć tego tak, jakbym chciała. Ale jeżeli lubicie odcinki z Kołem Fortuny i chcecie taki odcinek dłuższy, gdzie spanko nas nie pokona, to oczywiście dajcie nam znać w komentarzu. Yy, ostatnim kołem i zapytamy, czy mamy otworzyć paczkę od widza.
Mogłam iść tak.
No i zobaczymy, co nam koło powie. Dobra, i losujemy kołem. Tak. Uważaj, żebyś nic ze, ze stołu nie zrzuciła.
Dobra. Okej. Tutaj mamy pierw ośmior, ośmiorniczkę.
To są żelki misie po prostu.
Aha. Nie wiem, tak myślałam, bo to były podobne do...
Daj mi karteczki.
My takie, takie, no to... Takie, takie, to to.
To jest lakier do paznokci, kochanie.
Patrzyłam, czy to nie jest skam, co nie? I herbatki.
Herbatki to dla mnie.
Co?
To, to jest dla mnie, to jest... Nie. Będziemy wszyscy, to jest dla nas.
Dobra, okej, dla nas.
A nie dla ciebie, ty tylko nie możesz pić herbaty. Raffaello.
Raffaello.
Wczoraj właśnie jadłem Raffaello. Tutaj mamy tego... To jest zeszyt.
No tesik.
No, no jest fajny. E, To jest Troll... Trolli dwa, a my nie oglądaliśmy Trolli dwa.
Jak to nie oglądaliśmy?
Oglądaliśmy. A ja lubię?
Bo ty nie lubisz z tymi chrupkami, lubisz go jeść.
A no. Kolejny. Kolejny.
Nie, to jest kisiel.
Nie.
Co to? O. Myślę, że tu miało chodzi o inne aplusly, ale no okej, możesz mieć to tak, jak mówisz. A już w międzyczasie, kiedy Lena otwiera, chciałabym pozdrowić Zuzię i Olę i powiedzieć, że oczywiście możliwość zawsze jest dojechania nawet do oddalonego miasta o czterysta kilometrów na urodziny, że od daty tak naprawdę i jak my będziemy wtedy wyglądać, jak u nas będzie to wyglądać czasowo.
Już otworzyłam. Y, no takie notesiki zwykłe, tak.
No to siki. To akurat dla Leny, bo Lena to takie rzeczy lubi,
No ale zaraz zrobimy tą.
żebyś nie wysypała.
To chyba coś na samym dole chyba jest.
No, musisz po kolei wyciągać.
Dobra, mamy mus, który sobie zaraz wypiję. Mój ulubiony, bananowy.
Dobra, daj.
Kolejny Raffaello. Wielka kula do kąpieli.
O, to spoko akurat.
No. Akurat dzisiaj się idę kąpać. Dobra, to jest dla mnie, bo ty już masz, bo ty masz takie, dla Lenki. <gasps> Zgadłam! Ej, serio, nawet nie przeczytałam. Kolejny Raffaello.
Co tam widzisz?
Widzę taki długopis, ale bardziej mnie...
O,
Kolejny długopis, ale bardziej mnie zaskoczyło.
awokado.
Dobra, zaraz to wyjmiemy wszystko. Bardziej mnie zaskoczyły te mazaki, które zawsze chciałam mieć. Takie grube chciałam mieć z Bambino właśnie. Ale ona chyba mi czyta w myślach po prostu.
To są z jakiegoś Bonini.
Co?
No.
No to będzie z Bambini.
Lena jest fanką mazaków i karteczek i wszystkiego, co takie papiernicze.
Ładny długopis, ładny długopis. Czemu było otwarte?
To jest ołówek.
Aha. O, to chyba miała być paczka na Wielkanoc.
Tak, tak, bo tu jest napisane, że to jest dla ciebie zajączek i paczka miała być wysłana przed Wielkanocą, ale niestety nie udało się.
Trzy. O, ale ładna ozdobiona tutaj, co nie biała.
Mhm.
Trzy, cztery. Patrz, Mogę sobie to dać na półkę. Tylko problem jest w tym, że ja się boję spać w moim pokoju.
No spokojnie, to wczoraj coś ci stukło pewnie u sąsiada i się nie boisz. Dzisiaj śpisz u siebie.
Mhm. Co?
No. <laughs>
No ale pana tego, pana, pana...
Pana krasnala różowego.
Kolejny Raffaello, kolejna krówka. Co, co? Chyba jakieś mydło.
Żel pod prysznic.
No, spadło. To jest gumka do włosów. Tak?
Mhm.
No. Tu mamy pomadkę fioletową. O, ja nigdy nie miałam fioletowej. O, to chyba się urwało, ale naklejka.
Ki.
Tutaj jeszcze jedna spadła. Boże, jaki piękny. <gasps> Moja babcia takie miała, babcia Renata, co nie?
No. <laughs>
Dla Ani.
No możesz wziąć sobie jak chcesz. Ja wiem, że ty lubisz takie rzeczy.
Dobra, będzie dla ciebie.
Okej.
Dobra. E, tutaj mamy rozświetlacz. Taki piękny, a to chyba dla mnie.
No nie, bo Lenka się teraz nie maluje. Ale odło...
Ale będzie na półce, bo ładnie jest.
Dobra, okej. Tutaj mamy też dla mnie rozświetlacz.
Skąd wiedziałam?
Bo podglądałam przed chwilą. Podejrzałam, jak Lena otwierała. <laughs>
Mhm. No tak, ładny rozświetlacz, który można podglądać. I pamiętajcie, nie można podglądać, nie bierzcie od mamy przedkładu. Tutaj mamy <gasps> wianuszek w moich ulubionych kolorach, bo ja mam taki różowy, lubię, taki żółty i taki zielony. Takie do ścierania, które można ten, wiesz, tak robić, a ja ci mówiłam, żebyś mi je kupiła, widzisz, że można, patrz, widzisz, te żebyś mi je kupiła, że je można tak rozkładać.
Mhm.
I, i masz mi je kupić.
No i widzisz, Wicka ci wysłała.
Ale ty też masz mi kupić, bo ja chcę mieć taką całą kolekcję. Uj, to, to chyba na tym było, no. Ale on jest pomieszany.
Hmm?
Mm.
Dobra, Lenka wyciąga, y, odpakowuje tą ostatnią rzecz. Ja jeszcze chciałabym przypomnieć, że jeżeli ktoś chciałby wysłać nam paczuchę, to dane do paczkomatu je pojawią wam się na końcu tego filmu, bo chyba że uda mi się wstawić gdzieś tutaj tekst, ale nie wiem, czy mi się uda, więc pojawią się na końcu filmu. <laughs> No to jest ramka na wasze wspólne zdjęcie.
A, a gdzie są te zdjęcia?
No, trzeba wywołać. Dobra, tutaj były jeszcze zadania dla Leny. Zadanie dla Leny. Jako pierwsze zrób gwiazdę.
Ja wiedziałam, że będzie takie pytanie, nawet tego nie pytałam. Ale dobra. Ale po co wam?
Bo posuwa, no.
Trzy, cztery.
Okej, drugie, zrób dziesięć przysiadów.
O, no. Dobra, ja dopiero wstałam, ludzie.
I, i, i krzyczymy dziesięć. Dziesięć!
Dziesięć! Yy, I ostatnie, zaśpiewaj ulubioną piosenkę.
Mm, ja nie mam ulubionej.
Zielone.
Nie, to nie ma. Fata Morgana.
Okej. Z miasta do miasta, jak koncertowa trasa.
A jak ona... Dobra, nie, nie, nie robię. No ja nie mam ulubionej piosenki.
Bye.
Zielone, zielone, tyle.
<laughs> Wow. Dobra, więc y, widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcecie materiał taki dłuższy, to oczywiście yy, zostawcie nam wiadomość w komentarzu. O Jezu, ale mnie prześwietliło. I widzimy się jutro. Pa!
Pa!